Antarktyda. 10 najważniejszych informacji. Takich wybranych, ponieważ o Antarktydzie można by mówić długo. Zacznijmy od tego, że powierzchnia Antarktydy to 14 200 000 km2, czyli jest to piąty pod względem wielkości kontynent. Mniejsza jest oczywiście Europa i Australia. I Antarktyda zawiera 90% światowego lodu, co daje 70% światowych zasobów wody. Słodkiej wody oczywiście. Druga informacja. Pamiętajmy, że Antarktyda to nie jest lód pływający po wodzie, ponieważ musimy pamiętać, że jest to lód o miąższości, średniej miąższości, czyli można powiedzieć grubości 1900 metrów i ten lód jest na lądzie. On leży na lądzie, właśnie dlatego należy pamiętać, że kiedy dojdzie do stopienia tego lodu na Antarktydzie, to zwiększy się również ilość wody w oceanach i gdyby cała Antarktyda się, można powiedzieć, stopiła, ten cały lód leżący na Antarktydzie się stopił, to poziom morza mógłby wzrosnąć nawet o 60 metrów, czyli coś już bardzo niebezpiecznego. A około 98% Antarktydy jest właśnie pokryty tym lodem. A w najgrubszym miejscu ten lód ma 4897 metrów, czyli prawie 5 kilometrów lodu. Trzecia informacja dotyczy temperatury, ponieważ najniższa temperatura została zarejestrowana 21 lipca 1983 roku na stacji polarnej Wostok, minus 89,2 stopnia Celsjusza. Ale obserwacje satelitarne pokazują, że ta temperatura spadała do niższych wartości. I jeśli chodzi o te temperatury zarejestrowane przez satelity, i one pokazały minus 93,2 stopni Celsjusza. Czyli temperatury na Antarktydzie spadają poniżej 90 stopni Celsjusza. A jeśli mowa o najwyższej temperaturze, to wynosiła ona 18,3 stopnia Celsjusza na plusie i została zarejestrowana 6 lutego 2020 roku. Oczywiście te temperatury powyżej zera występują tylko na wybrzeżu i na Półwyspie Antarktycznym. W innych miejscach te temperatury są ujemne. Czwarta informacja dotyczy liczby mieszkańców, czyli ludzi, którzy mieszkają na Antarktydzie, a na stałe na Antarktydzie nie mieszkał i nie mieszka nikt. Żyją tam tylko ludzie w bazach badawczych, które można powiedzieć są ich domami na kilka, kilkanaście miesięcy i na Antarktydzie na stałe nie mieszka nikt. A ta liczba ludności, można powiedzieć Antarktydy, waha się w zależności od pory roku pomiędzy 1000 a 4-5 tysiącami ludzi.
No ale na stałe nie ma tam nikogo. Piąta informacja dotyczy najwyższego punktu, a znajduje się on na masywie Winstona i wznosi się na 4892 metry nad poziomem morza, a średnia wysokość Antarktydy to 2040 metrów. Czyli Antarktyda jest kontynentem z najwyższą średnią wysokością nad poziomem morza. Oczywiście wszystko to wynika z tego, że ta pokrywa lodowa ma średnio 1900 metrów. Ale kiedy spojrzymy na średnią wysokość lądu, to ona wynosi około 82,8 metra nad poziomem morza. I tu należy też zaznaczyć, że pod powierzchnią morza jest około 5,5 miliona kilometrów kwadratowych Antarktydy, czyli prawie 45% powierzchni lądu Antarktydy. Ale nie wolno zapominać, że gdyby ten lód się stopił, to wówczas ten ląd by się podniósł. Może nie jakoś znacznie, ale jednak poszedłby do góry o te kilka metrów, ze względu na to, że jednak ten lód, no prawie 2 kilometry tak średnio lodu, musi na to wpływać i wtedy doszłoby nie tylko do podniesienia się stanu mórz spowodowanego przez stopienie się tych lodowców, ale również dodatkowo podniesienie się tego terenu również wpłynęłoby na podniesienie się poziomu morza. Szósta informacja. Antarktyda to w większej części pustynia. Jej wnętrze określane jest jako pustynia lodowa ze średnimi opadami rocznymi poniżej 100 ml. Na wybrzeżu jest, można powiedzieć, troszkę więcej opadów, ale nawet tutaj jest to do 200 ml deszczu w skali roku, czyli bardzo, bardzo mało. Dlatego można śmiało nazwać Antarktydę jedną z największych, jeśli nie największą pustynią, tylko że pustynią lodową. Siódma informacja. Wybrzeża, a raczej można powiedzieć oddalenie od innych miejsc na świecie. Oczywiście Antarktyda jest najdalej wysuniętym na południe lądem i jeśli chodzi o odległości od innych kontynentów, to do Ameryki Południowej jest to 1000 km. Oczywiście mówimy o odległości wybrzeża Antarktydy od wybrzeża Ameryki Południowej, jest to 1000 km. 3100 km do Australii i 3980 km do Afryki. Ósma informacja dotyczy zwierząt. I nie występują tu rodzime kręgowce całkowicie lądowe. 53 gatunki ptaków i 6 gatunków ssaków jest uzależnionych od środowiska morskiego i są to zwierzęta, które nie są zwierzętami tylko lądowymi. Jeśli chodzi o największe zwierzę wyłącznie lądowe, jest to nielotna muchówka Belgica antarctica o długości do 6 mm. Ale jeśli chodzi o kręgowce, to takich całkowicie lądowych ze względu na panujące na Antarktydzie warunków po prostu nie ma. Dziewiąta informacja dotyczy tego, że Antarktyda oczywiście nie należy do żadnego państwa, chociaż wiele państw rości sobie prawa do niektórych terytoriów Antarktydy. Pamiętajmy, że oczywiście podpisano umowy, które mają chronić przez najbliższe lata Antarktydę przed tym wydobywaniem na przykład surowców mineralnych, czy też przed przeróżnymi formami niszczenia tego miejsca, ale wiele państw zdaje sobie sprawę, że Antarktyda może zawierać w sobie na tyle bogate złoża na przykład jakichś minerałów, czy też bardzo cennych substancji, że to może się zmienić i za jakiś czas może dojść do sytuacji, kiedy ta Antarktyda niestety już nie będzie mogła być tak chroniona, jak jest to obecnie. Dziesiąta informacja dotyczy jezior, ponieważ jak najbardziej na Antarktydzie są jeziora, tylko że są to jeziora podlodowcowe. Największe z nich ma powierzchnię około 16 tysięcy kilometrów kwadratowych. Jest to jezioro Wostok i najprawdopodobniej część tych podlodowcowych jezior może być ze sobą połączona i w tych jeziorach istnieje życie. Oczywiście głównie życie, które sprowadza się do bakterii i organizmów jednokomórkowych, ale występują tam też organizmy wielokomórkowe. Więc, co ciekawe, nawet 2 kilometry pod powierzchnią lodu mogą występować jeziora, w których istnieje proste, bo proste, ale jednak życie. Tak, jako ostatnia ciekawostka, ostatnia dziesiąta informacja. I oczywiście pamiętajmy, że o Antarktydzie można by mówić godzinami. I kiedyś taki materiał również się pojawi. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.